Siemaneczko, witam w setnym dniu. W końcu mamy 100 dni bez papieroska. I sobie na ten setny dzień, że tyle dni się udało, zamówiłem, widzowie, sobie pizzunię pyszną taką. Wiem, w większości to robimy pizzę sobie, ale dziś postanowiłem zamówić. Lepsza robiona, ale taką też można przekąsić. Dzisiaj objawów w sumie prawie nie ma wcale. Poza tym, że tylko nerwy mnie trochę szargają i zmęczenie malutkie, ale to związane z nocami jest oczywiście. W ogóle bardzo się cieszę, że już 100 dni trwa nasza ta seryjka, oczywiście bez papieroska. I że tak nagle po prostu wszystko zmieniłem i że tak wszystko dobrze idzie. I cieszę się, że wy też oczywiście dołączacie się do tego challenge'u, rzucacie ten nałóg i dbacie o swoje wtedy zdrowie bardziej. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za 100 dni razem bycia ze mną. I co? Widzimy się jutro. Żółwik.